Nie ma, nie machaj.
Hanka!
Co?
Co się stało?
Wielmożna pani wyrzuca mnie.
Zobacz się z panem Zbyszkiem.
Ale co mi tam? Niech ich za moją krzywdę!
Ty tutaj? Hm, to dziwne. Twój oficer tam spaceruje pod bramą i czeka.
<laughs> A tobie co do tego? Patrz lepiej, żebyś tu nie miał to, na coś zasłużył.
A cóż to za ton?
To ty zmień twój ton. Będziesz ty inaczej za chwilę śpiewał. Wydały się twoje sprawy z Hanką.
O psia krew!
Aha, lnij. Dużo ci pomoże. Matka Hankę teraz wypędza. Ciekawa jestem, co twój honor uwodziciela każe ci teraz zrobić dla twej ofiary.
Żmija!
<laughs> Byłam pewna, kapelusz w rękę i fiut, najlepszy punkt wyjścia.
Milcz! Doprowadzasz mnie do pasji!
Hanka, a ty tu? Nie wychodź, mam z tobą rachunek.
A wiem, wiem, tak, o co chodzi. I pokazałaby mama wiele taktu, żeby nie mówiła o tym.
Taktu, taktu, ty śmiesz mówić o takcie? Ty, który taki skandal wywołałeś pod rodzicielskim dachem, jak to się rozniesie po ulicy, to chyba dom sprzedać i wyniesie do Pruchowic lub na zamiar.
Tego już zanadto. I to ciocia tak mówi. A czy wie ciocia, że ja potrzebuję tylko dwa słowa powiedzieć, aby ta śliczna historia inaczej wyglądała?
Co powiesz, to będzie kłamstwo. Takie jak ty, to nikt nie uwierzy.
Jaka ja jestem, to jestem, ale nigdy nie dopuściłabym się tego, czego się tu dopuszczono.
Ona prawdę mówi. To bardzo na maminą moralność patrzy.
Kłamie!
Nie kłamie.
Prawdę mówi, ja to czuję, ja to wiem. To jest to, co tak tu pełza, tak brudno, tak ohydnie, co to aby za ścianę nie wyszło. Ale kto wiatr sieje, ten burzę zbiera. Hanka!
Zbyszek!
A A chce mama wiedzieć, co zrobię? Chce mama wiedzieć? Ja się z Hanką ożenię.
Jezus Maria, szlak mnie trafi!
Hanka to będzie najgorsza kara. Hanka! Padnij do nóg i proszę o błogosławieństwo.
Proszę, wielmożnej pani, ja, ja, ja...
Idź precz! Felicjan, odezwij się!
A niech was wszyscy diabli.
Nie wytrzymam! Daleko nie wytrzymam!
Siadaj, Hanka, siadaj, Teresa.
Moja ciociu, sama ciocia piwa naważyła. Ja radziłam odprawić Hankę.
Ale kiedy ci wytłumaczyłam, dlaczego ją trzymam, sama się zgodziłaś, że tak lepiej. Ja to wszystko zrobiłam dla jego dobra.
Już idziemy.
Patrzeć już nie mogłam, jak się wizytował.
Musimy skończyć.
Ja nie pierwsza, nie ostatnia, to się nieraz robi.
Zaraz się skończy.
Tak, zapewne.
Radziu, Radziu, ty masz taki doskonały złodziejski spryt. Ty coś wymyślisz. Przede wszystkim weź tę Hankę do siebie. Wyrzucić jej nie mogę, bo odniesie nas po mieście. U ciebie będziesz ją pilnować, żeby z nikim nie pyskowała.
Patrz, jak babcia gra.
<laughs> O, już to, to, to nie. Dziękuję za taki medal. Nigdy nie wiadomo z takimi, co w trawie piszczy. Ale rzeczywiście coś trzeba zrobić, bo to i dla nas samych bardzo nieprzyjemne. Mój mąż aż jeść kolacji nie mógł, jak się o tym dowiedział. Czy ona ma jaką rodzinę?
Ma tutaj matkę chrzestną, braćkę.
Trzeba ją tu sprowadzić.
Już, poczekaj. Poczekaj sekundę.
Posłałam po nią kucharkę.
Zrobię kucyka.
Zrób kucyka.
Może się coś wyda o tej Hance. Może ona już dobrze tam na wsi się bawiła. Jeżeli Zbyszko się dowie, choć według mego przekonania Zbyszko jedynie na złość cioci to wszystko zrobił.
Na złość mnie, matce i wiejku dzieci.
Gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie te naklejki?
Tak go chowała, tak się z nim woziła.
Tu z boku.
Do Radki. Jak była ta matura, to pokierowałam go do prokuratorium skarbu, a teraz on tu!
Proszę się cioci uspokoić, to nic nie pomoże.
Nie cię.
Tu trzeba działać energicznie. Co ona mówi?
A cóż ona może mówić?
Niech jej ciocia da wódki i chleba z masłem.
Co?
O, już ja wiem, co mówię. Miodem się muchy bierze, nie octem. Miodem się muchy bierze, nie octem. Miodem się muchy bierze, nie
Pani Juliasiewiczowa, którą nie wymieniłam wcześniej, Teresa Czekaj. Dziękuję.